Dzień dobry. Środa, porannik skutecznego rodzica, godzina 9. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Jolanta Kawaler i przez najbliższe 15 minut będę z Wami. Dzisiejszy temat jest tematem również poświęconym nastolatkom. Cały maj, cały miesiąc maj staramy się inspirować Państwa do tego, jak pracować, jak działać z nastolatkiem, aby ten okres dorastania nie odbił się takim brzydkim echem w waszym życiu rodzinnym, tylko żeby to przeszło jakoś tak bardzo łagodnie i żeby wszyscy miło wspominali ten czas. Dzisiejsze spotkanie zamykające już ten cykl nastolatkowy na ten moment, bo do nastolatków będziemy wracać jeszcze wielokrotnie, to kwestia rówieśników i presji grupy. Jak wspierać nastolatka w budowaniu zdrowych relacji z rówieśnikami. I tutaj, pracując z młodzieżą, pomagając Państwu w szukaniu sposobów na rozwiązanie różnego rodzaju problemów wychowawczych, które bardzo często też wynikają najczęściej wynikają z problemu w komunikacji między rodzicami a nastolatkiem. Żeby ta komunikacja była na dobrym poziomie, powinniśmy o nią dbać już dużo, dużo wcześniej. Rozwijając w sobie, w rodzicu takie kompetencje jak umiejętność aktywnego słuchania, umiejętność rozmowy o wszystkim z dzieckiem, nie tylko o jego stanie ocen na dzień dzisiejszy i o ilości zadań do odrobienia, tylko o wszystkim, o czymkolwiek tylko można, o relacjach, o innych ludziach, o jego opiniach na jakiś temat, o tym, jak czuje pewne kwestie, jak rozumie świat, o wszystkim. I jeżeli mamy tą relację my dobrze wypracowaną z dzieckiem, to dużo prościej będzie nam się wchodziło w czas jego dorastania. W momencie, kiedy dziecko wchodzi w ten okres adolescencji, zmienia się u niego wszystko. Nie tylko zmienia się fizycznie i zmienia się struktura jego mózgu i zmieniają się kwestie biologiczne, ale dziecko zmienia się, jeżeli chodzi o jego tożsamość i jego osobowość. Dziecko poszukuje siebie, chce odnaleźć swoje prawdziwe ja.
Stara się więc szukać wokół siebie takich wzorców, które byłyby mu po drodze i z którymi by się identyfikował. Jeżeli w domu, w tym czasie adolescencji w zasadzie najlepszy, najbardziej kochany rodzic na jakiś moment przestaje być autorytetem dla dziecka. I tutaj nie jest to powód do tego, żeby się temu bardzo dziwić i bić na alarm, że coś się stało. Jest to normalne. Natomiast jeżeli mamy dobre relacje, to ten autorytet szybciuteńko wróci. Natomiast w sytuacji, kiedy zaczynamy walczyć z nastolatkiem, kiedy zaczynamy na siłę mówić mu, jak powinien żyć, jeżeli ciągle jest tylko system kar i ciągle wyciągane są konsekwencje za jego niepoprawne zachowanie. Jeżeli krytykujemy wszystko, co robi, jak się ubiera, jak je, jak się zachowuje, to nastolatek nie znajdzie w nas autorytetu, będzie zbuntowany, będzie czuł się zgorzkniały, będzie czuł się bardzo mocno zawiedziony przez swoich rodziców i będzie szukał bardzo mocno w okolicy kogoś, kto go wesprze. I znajdzie jakąś grupę, albo znajdzie ją online, albo znajdzie ją w życiu realnym, która się nim zaopiekuje. Niestety rzadko jest to grupa, która wnosi do życia nastolatka bardzo dobre wartości. Często jest to grupa jemu podobnych, którzy doświadczają <clears throat> świata, powiedziałabym ogólnie, w sposób, który nie zawsze jest bezpieczny. Wymykają się z domu, coraz częstsze przebywanie poza domem albo zamykanie się w swoim pokoju i wkraczanie w świat internetu. Ani jedno, ani drugie nie jest sytuacją, która jest dobra. Ważne jest też, żeby pamiętać o takich rzeczach oczywistych, jak ta, że dzieci nie uczą się przez nasze dobre rady. Dzieci uczą się poprzez to, że nas obserwują, że widzą, jak my wchodzimy w relacje. Tłumaczenie nastolatkowi, że jeżeli chce, aby środowisko go akceptowało, szanowało, to musi mieć swoje zdanie. Swoje zdanie, którego jest w stanie zawsze obronić. Taka osoba będzie cieszyła się szacunkiem. Ona nie będzie uważana za osobę, która zgodzi się na wszystko i można ją wkręcić w każdą jedną sytuację. To będzie osoba, która będzie twardo stała i argumentowała to, że to jest jej sposób na życie, jest człowiekiem wolnym i nikt nie będzie mu narzucał, ani żaden kolega nie będzie mu narzucał zmiany jego poglądu i zmiany jego zachowania. I mimo że może to nie być bardzo popularne, to naprawdę z mojego doświadczenia wynika, że takie osoby stojące twardo na swoim stanowisku i potrafiące argumentować swoje decyzje, cieszą się szacunkiem w grupie rówieśniczej i nie są nagabywane do zmiany sytuacji, nie są podpuszczane w żaden sposób. I dobrze jest wychować właśnie takiego człowieka, który potrafi bronić swojego zdania, gdzie ta asertywność jest u niego rozwinięta na wysokim poziomie. Ale żeby dziecko było asertywne w odpowiedni sposób, to ono musi mieć dobrze zbudowane poczucie własnej wartości. I to poczucie własnej wartości przede wszystkim budujemy w domu. W związku z czym, jeżeli dzieciak czuje, że w domu zajmuje miejsce ważne w rodzinie, ale nie jest tylko i wyłącznie dzieckiem, które posiada na stanie niewolników w postaci rodziców i młodszego rodzeństwa, którzy wykonają wszystkie jego polecenia, a nawet więcej, tylko jest pełnoprawnym członkiem rodziny, który ma prawa i który ma obowiązki, który tak samo jak rodzice wnosi jakiś wkład w życie rodzinne, bo pomaga w obowiązkach rodzicom, bo rozmawia z nimi o różnych sytuacjach, bierze udział w dyskusjach, które dotyczą decyzji rodzinnych, które będą dotykały każdego członka rodziny, że jego zdanie jest brane pod uwagę. Nie zawsze jest to zdanie, które jest wdrażane w życie, ale jest brane pod uwagę i każdy się z nim liczy i każdy stara się tak ułożyć rzeczywistość, żeby można było chociaż w części zrealizować te postulaty nastolatka. Jeżeli nastolatek jest traktowany poważnie, on ma poczucie własnej wartości. On wie, że jego słowo coś znaczy, że może chronić swojej tożsamości, że może chronić swoich poglądów, że może te poglądy mieć, że nikt nie zarzuca mu cały czas, że na czym ty się znasz, ty nic nie wiesz. Ja obserwuję, jak często, niestety, bardzo jest to przykre, jak obserwuję, gdzie osoby bardzo młode, takie nastoletnie, starają się wejść w dyskusję z osobą dorosłą, mocno od nich starszą. I bardzo często są od razu zbijane z tropu, że są jeszcze dziećmi i nie będzie się z nimi dyskutowało na taki temat. Żeby zajęły się lepiej nauką, żeby nie wtrącały się w życie dorosłych. A kiedy mają się nauczyć dorosłości? Trochę wtedy, kiedy będą mogły troszkę jednak wtrącać się w życie dorosłych, zabierać, mówić swoje zdanie na jakiś temat. Często rodzice kłócą się ze sobą, nastolatek, który wyraża opinię na ten temat, jest potępiany. A dlaczego? Skoro on jest w środku, w tej kłótni, to na nim odbijają się jej skutki. Więc warto jest czasami posłuchać swojego dziecka, co ma do powiedzenia na temat relacji matka-ojciec, na temat relacji rodzice i otoczenie, rodzina. To jest bardzo ważne. Bardzo ważne, żeby go usłyszeć, bardzo ważne, żeby pewne kwestie wyjaśnić. Jeżeli według nas odbiera to opacznie, to należałoby to wyjaśnić i uargumentować, że nie do końca miał prawo tak to odczuć, ale nie do końca jest to związane z realiami i nie wygląda to do końca tak, jak on to odbiera. Traktowanie dziecka poważnie, nie jak smarkacza, któremu się ciągle przypomina, powiedz pani dzień dobry, pocałuj ciocię, bądź grzeczny, jak ty się zachowujesz. W takiej sytuacji nie da się dorastać. W takiej sytuacji bunt goni bunt. I często, rodzicu, zdaj sobie sprawę z tego, że wiele sytuacji konfliktowych ze swoim dzieckiem prowokujesz. Trudne sytuacje oczywiście się zdarzają, gdzie nasze dziecko niezależnie od naszych zabiegów, starań i dobrego go traktowania, z jakiegoś powodu wpada w złe towarzystwo. Towarzystwo, które ciągnie go w dół, które jest destrukcyjne, które ciągle uwikłuje go w różnego rodzaju konflikty, nawet z prawem. I to jest bardzo trudna sytuacja. I tutaj musimy wychodzić z tej sytuacji, szukając pomocy specjalisty, psychologa, psychoterapeuty, terapeuty, kogoś, kto ma doświadczenie, kto pozwoli nam naprawić te więzi od nowa. Ale w większości przypadków, gdzie życie toczy się zupełnie normalnie, to nastolatek jest to taka osoba, która właśnie przeżywa różne trudne stany i spotyka się w domu z brakiem zrozumienia. Zrozummy, że nastolatek może nie chcieć już jeździć z mamą i z tatą na spacery niedzielne, że mogą różne sytuacje się dziać w jego życiu, które powinniśmy zaakceptować. Powinniśmy zdać sobie z tego sprawę, że przechodzimy tutaj znowu w zupełnie inną rolę rodzica. Rodzica partnera, rodzica opiekuna, powiernika, ale rodzica, który bardziej ma stać z boku, czuwać, obserwować i wkraczać w sytuacjach naprawdę koniecznych.
Natomiast pozwólmy troszkę podoświadczać, pozwólmy czasami zrobić jakąś głupotę, żeby dziecko zrozumiało, że ta sytuacja jest sytuacją, która może dla niego być bardzo szkodliwa. Rozmawiajmy z nim spokojnie, nie zaczynajmy o a nie mówiłam, gdybyś mnie słuchał, czy gdybyś mnie słuchała, nie doszłoby do takiej sytuacji. No pewnie tak, ale na tym polega dorastanie, że słuchanie nie idzie w parze z dorastaniem, że dzieciak chce sam doświadczyć, mierząc się bardzo często z tym, że jego najukochańszy rodzic zmienia się w osobę, która jest troszeczkę z innego świata, trochę staroświecka, trochę ma jakieś poglądy, które nie idą w parze z jego nowoczesnymi poglądami, które odkrywa i wydaje mu się, że odkrywa to jako pierwszy, a tak naprawdę każde pokolenie wcześniejsze odkrywało to samo w tym wieku adolescencji. I trzeba pozwolić nastolatkowi na chwilę poczuć się tak, jakby on po raz pierwszy odkrył zależności rządzące światem i podyskutować z nim o tym i starać się być przy nim, wspierać go, żeby wiedział, że zawsze będziecie go wspierać, ale nie zawsze wyciągniecie go z kłopotów. Jeżeli w te kłopoty się bardzo duże wpląta, możecie przy nim być, ale nie zawsze będziecie w stanie zupełnie tak załatwić sprawę, że kłopot zniknie. I on musi mieć świadomość, że będziecie przy nim, będziecie go wspierać, ale nie załatwicie za niego wszystkiego, co on zepsuje. To też budzi w dziecku odpowiedzialność i wdrażanie dzieci do obowiązków domowych, do tego, żeby jakaś część odpowiedzialności za dom była na ich głowie. To jest naprawdę bardzo ważne. Tylko tak można się poczuć pełnoprawnym członkiem rodziny, jeżeli się uczestniczy we wszystkich aktywnościach, a nie tylko leży i pachnie i wymaga, oczekuje, krytykuje i wykrzykuje, że właśnie jest się dorosłym. Jeżeli macie większe problemy z nastolatkami, zapraszamy do nas, pomagamy w wielu, wielu sytuacjach. Za dzisiaj bardzo dziękuję i zapraszam na spotkanie za tydzień.